Pylica. Tak wpisywano w dokumentach, ale w latach pięćdziesiątych w sztolniach uranu, w Kowarach, żołnierze, bo nie górnicy, tylko żołnierze, zbyt szybko i zbyt nietypowo odchodzili z tego świata. Dokumentacja medyczna w pełni się zgadzała. Każdy dokument potwierdzał to. Ale cóż, czy to mogła być zwykła choroba płuc, a może coś więcej? W Kowarach występowała tajna operacja wydobycia uranu dla Związku Radzieckiego. Oficjalnie choroby od pyłu ach, doprowadzały wszystkich żołnierzy do śmierci. A jeżeli byłoby coś więcej? Nieoficjalnie żołnierze zaczęli słyszeć głosy. Podobno po rozdrobnieniu jednej ze skał coś stamtąd wyszło. Nie było cielesne, było bardziej niczym duch? Chociaż nie, tego w raportach wpisać nie mogli. Może było to po prostu gaz. Tylko skąd? Skoro nie ma tam gazów naturalnych, nie występuje metan. I takim oto sposobem przechodzimy do naszej drugiej inspiracji do Zewu Cthulhu. Czy posłałbyś swoich badaczy w takie miejsce? Co by mogli tam robić? Specjalni naukowcy? Wydobywcy? Czy może siły obcego mocarstwa, które chcą się dowiedzieć, co tam się dzieje? A może tajni agenci? To był Karol z kanału RPGowce.